Hej, hej, przybywam ponownie, niosąc wam nowy filmik i tym razem będzie to coś nietypowego. Kolejny, czysto spontaniczny zakup. Transformowalna zabawka, ale nie marki Transformers. Siedzi sobie Benek, przegląda Amazona i nagle widzi to. Uśmiecha się to do niego z ekranu, duży fioletowy robot, krzyczy, że ma tryb pojazdu, ma tryb bestii. Wygląda interesująco, cena do przyjęcia. No to Benek pomyślał i kliknął kup. A co mi tam, wypróbuję. I oto dzisiaj przedstawię wam moje refleksje na temat widocznego właśnie na ekranie gagatka, bo w sumie jest o czym pogadać. Przed wami Quantum Heroes Dinoster Mosa Storm. Pogooglałem trochę za tą marką i dowiedziałem się, że jest to generalnie seria transformujących się zabawek na podstawie chińsko-koreańskiego serialu pod tym samym tytułem, którego bohaterami są dzieciaki posiadające fikuśne, futurystyczne zbroje oraz pojazdy inspirowane dinozaurami, które mogą się łączyć ze sobą na zasadzie jakichś megazordów. Nie zagłębiam się specjalnie w fabułę, bo czuję, że nie jestem targetem, ale z tego, co mi się udało ustalić, wychodzi na to, że recenzowany dzisiaj mech należy do dziewczyny imieniem Trina, która jest początkowo antagonistką serii, a później sojuszniczką głównych bohaterów. Jakby ktoś chciał sobie poglądać, to odcinki są na YouTubie. Wśród zabawek bazujących na serialu znajdziemy zarówno figurki ludzkich postaci, które można ubrać w dino zbroje, oraz pojazdy sprzedawane najczęściej w dwupakach i tworzące wielkie mechy. Przy czym ku mojemu zaskoczeniu wychodzi na to, że akurat Mosa Storm nie jest kompatybilny z innymi zabawkami Dinoster. Jest całkowicie autonomiczny. Trochę szkoda, bo zachęcałoby to do kupna innych, no ale mówi się trudno. Rzadko kiedy pokazuję coś jeszcze w pudełku, ale uznałem, że skoro ta tutaj rzecz jest raczej mało znana, no to pokażę, jak to wygląda w opakowaniu. I jest to całkiem spoko pudło, duże, ze sporym plastikowym okienkiem, z mocnego, polakierowanego kartonu. Od razu sprawia to wrażenie takiego lepszejszego produktu. Są tu zaprezentowane trzy tryby zabawki, robota, pancernego pojazdu oraz mozazaura. Ogólnie bardzo ładne opakowanie. Z boku mamy rzut oka na pilotkę. Ona wygląda dla mnie trochę jak nastoletnia wersja Juri ze Street Fightera. Takie pierwsze skojarzenie. Z tyłu zaś raz jeszcze prezentacja robota na większym zdjęciu. Na dole nawet informacja, że tło pudła można wykorzystać do eksponowania figurki. To samo robią z Transformers Studio Series. No, zachęcające to wszystko. Ja to sobie na spokojnie teraz rozpakuję. I jak powiedziałem, tak zrobiłem. Przy okazji przetransformowałem dziada, jako że omawianie tego typu zabawek lubię zaczynać od trybu pojazdu. To, co tutaj mamy, to mocno futurystyczny, ufantastyczniony a la czołg czy transporter opancerzony. Ma to zarówno koła, jak i gąsienice i wygląda w sumie jak coś, co spokojnie odnalazłoby się jako tryb cybertroński jakiegoś Decepticona. Głównie dlatego pozyskałem tę zabawkę. Dawała mocno transformerowym klimatem, w oderwaniu od tego, że jest to zupełnie inna marka. W zestawie znajdował się jeszcze arkusik z naklejkami do upiększenia niektórych partii, ale ja sobie je podarowałem. Mój stosunek do naklejek jest jak dobry śledzik, czyli chłodny.
Pojazd jest spory i szeroki, zwłaszcza z tyłu. Wygląda na coś, co pokona każdą przeszkodę i jeszcze po niej przejedzie. Tylne kółeczka gładko się kręcą, są też malutkie pod gąsienicami. Tworzywo, z którego wykonano zabawkę, jest bardzo dobre, fajny, wytrzymały plastik. No taka czysto transformerowa jakość. Podoba mi się przód, między gąsienicami jest tutaj taka struktura przypominająca jakieś wystające kły czy pazury. No spoko, gąsienice są obudowane pancerzem. Trochę brakuje tutaj jakiegoś wyraźniej zaznaczonego włazu czy kabiny. No teoretycznie chyba to tutaj na tym czarnym panelu najbardziej się z takowym kojarzy, ale też nie na 100%. Rzeźba detali jest znacznie bardziej symboliczna niż to, co ostatnimi czasy występuje w Transformers. Podobają się te transparentne różowe cuśki. Zresztą, no tego koloru jeszcze się zobaczy więcej w tej zabawce. Fajny jest również ten ala grzebień na dachu, kolce takie, no bardziej pod tryb bestii, ale w formie pojazdu też wyglądają ciekawie. Nie podoba mi się na pewno ta wielka szpara z tyłu. Sam kuperek jest co prawda elegancko zamknięty, ale tutaj no jest taka dziura, taka, że palec można przełożyć na wylot. No takie sobie rozwiązanie, ale do przeżycia, raczej mi to pojazdu nie psuje. Wciąż uważam, że jest wystarczająco solidny. Brakuje mu tylko jakiejś konkretnej, dedykowanej broni. Gdyby dało się zainstalować na górze jakieś działo, no to wyszedłby całkiem taki fikuśny czołg. W dozbrojenie idzie się i tak pobawić. Zabawka ma na sobie trochę 5 mm portów po obu stronach, łącznie 8, i są one kompatybilne z brońkami Transformers, zatem można sobie takowych użyć, ale generalnie są to przede wszystkim porty na dodatkowe akcesoria służące do konwersji do trybu bestii. Zabawka ma dużo dodatkowych części, które wykorzystane razem utworzą tryb Mozazaura. Tak, nie ma tutaj pełnej, pełnoprawnej takiej transformacji triple changerowej. Pojazd transformuje się z jeździdła do robota, ale tryb bestii uzyskuje się przez obklejenie akcesoriami. No, inne podejście niż w wypadku Transformers, mocny taki partsforming, nie przeszkadza mi to w tym wypadku, niektóre z tych elementów są interesujące. Mamy zatem takie dwie świdrobronie, w serialu z tego co widziałem ich końcówki wystrzeliwały, połączone z resztą linką, takie ala harpuny, całkiem spoko narzędzie, czy tam broń, kręci się, końcówki wykonano z elastycznego, ale na szczęście nie całkiem gumowego plastiku. Jest głowa mozazaura do nałożenia na przód, bardzo fajnie zrobiona, z otwieralną paszczą, różowy element na czole, pięknie podświetla oczy, design taki powiedziałbym na modłę Dinobotów, trochę podobna estetyka, choć oczywiście nie te kolorki. Łebek ma jak widać dwa porty 5 mm, zaczepy do trybu pojazdu oraz jeden kołek pod spodem do trzymania jako paszczobrońkę. Skoro jest łeb, musi być również ogonek, długa część zakończona płetwą z bardziej elastycznego plastiku. Tutaj również mamy dwa punkty podpięcia osobno dla trybu pojazdu, jak i robota, a także jeden schowany uchwyt. Dwie tylne płetwy, które mogą robić także za jakieś energetyczne ostrza, chyba najbardziej elastyczne akcesorium, spokojnie nada się do większości transformerów. Ładna forma, dobry twardy plastik, aż przyjemnie takich używać, mogą robić za krzywe miecze albo bumerangi. No i są jeszcze przednie płetwy, które z kolei składają się z trzech elementów każda. Fioletowego pancerza, pręta z trzema kołkami 5 mm oraz nieco inaczej wyglądających ostrzy. To wszystko idzie wykorzystać jakoś tam w inny sposób, ale żeby złożyć płetwę, robi się to tak. Ostrze pod pancerzyk, łączą się one na port i małe żłobienie, do tego jeszcze łącznik i tak powstaje takie coś. Też da się to wykorzystać jako jakieś energetyczne dziabaki. Już samymi przytroczonymi świdrami tryb pojazdu wygląda bardziej bojowo, coś do przebijania się przez ściany oraz wrogie jednostki. No ale przyczepmy jeszcze pozostałe części, żeby zmienić go w mozazaura.
I oto jest tryb podwodnej wymarłej bestii, Mosasaurus w pełnej krasie. Cóż, nie ma co się oszukiwać, jest to po prostu tryb pojazdu z dodatkowymi elementami, co całościowo tworzy trochę niezgrabnego potwora. Z tego co widziałem w serialu wygląda to niemal identycznie. Sylwetka została po prostu mocno podyktowana budową jeździdła i przez to Mosasaurus ma wyjątkowo szeroki kuperek, przez który ogon zdaje się być cienki i wyrastający tak nagle dosyć z ciała. Tryb pojazdu, mimo że mniej efektowny, wiedzie tu raczej prym, aczkolwiek pomimo tej ceglastej sylwetki i partsformingu, na swój sposób lubię też ten tryb Mosasaura. Mam wrażenie, że w kolorach klasycznych Dinobotów sprawdziłby się nieźle jako dodatek do tej drużyny, taki daleki kuzyn. Mosa Storm w trybie bestii zasadniczo nic nie robi, po prostu wygląda, ale dalej można nim jeździć. Powróćmy na chwilę do trybu pojazdu, żeby zrobić jakieś rozmiarowe porównania. Tutaj z moimi bardziej okazałymi Transformerami, niedawno recenzowanym Age of the Primes Megatronusem oraz Earthrise Double Dealerem. Jak widać, zabawka z Dinoster całkiem nieźle wpasowuje się w transformerowy sznyt jako ala cybertroński pojazd. Transformacja jest bardzo prosta, nic tu nie sprawia trudności, ale kroków jest na tyle dużo, że sprawia przyjemność i angażuje. Na początek rozdzielamy tył i przemieszczamy złożone stopy, których palce prostujemy, następnie ściągamy wygięte na bokach nogi i powoli zsuwamy, aż osiągną właściwy kształt. I już szwaje gotowe. Pociągamy te jaśniejsze elementy i łamiemy całość, co zapoczątkuje korpus. Rozszerzamy teleskopowo złożone barki, rozprostowujemy ramiona i wyciągamy dłonie, ściągamy na dół plecak i kompresujemy, chowając wystający czarny panel pod drugim. Otwieramy przód i wyciągamy ze środka głowę, którą wystarczy jeszcze obrócić i wyprostować na koniec złożony róg. Mosa Storm staje przed nami jako mech. Skubaniec prezentuje się świetnie, jest wysoki, trochę wyższy od współczesnych transformerowych liderów, ale nie tak wysoki jak Commander. Niemniej jest to spory, masywny robot. Detali, jak wspomniałem wcześniej, jest trochę mniej niż na przeciętnej zabawce Transformers, ale to wciąż wygląda dobrze. Jeśli chcieć olać materiał źródłowy, to Mosa Storm spokojnie moim zdaniem wpasowuje się w dress code decepticońskiego bydlaka. Masywna sylwetka, dużo fioletu i gorące różowe wstawki. Głowa bardzo mi się podoba, ma nieregularny faceplate z fakturą przypominającą trochę drapieżny uśmiech czy zęby, przezroczyste elementy, rogi na policzkach i czole świetnie przepuszczają światło, tak samo oczy. Light piping przepiękny, w ostatnich Transformerach mocno mi go brakowało. Zdecydowanie wygląda groźnie. Znowu nie mogę się powstrzymać przed traktowaniem go w mojej głowie jako Decepticona. Po prostu mi to pasuje, kojarzy mi się też trochę jakby z czerepem Ewangeliona 01. No ten róg, zębiska, coś w tym jest. Główka może się jedynie kręcić 360 stopni. Przód pojazdu tworzy fajną klatę, jako że jest otwieralny, można się bawić w umieszczanie w środku pilota. Co prawda w zestawie nie ma żadnej reprezentującej go mikrofigurki, chyba że wsadzić tam coś innego, na przykład orzeszka, tylko akurat nie miałem takowych pod ręką. Mamy tu obrót w pasie i co ciekawe, wszystkie ruchome połączenia poza głową i łokciami to stawy klikające, których ostatnimi czasy znowu brakuje mi mocno w nowszych Transformerach. Przyczepię się trochę do plecaka, przylega ciasno do pleców i fajnie, ale mógłby się nieco lepiej sczepiać z całością, bo nie ma tu żadnego mocowania, wszystko trzyma się na jednym zawiasie, który co prawda nie lata, ale nie obraziłbym się o jakiś Mocniejsze spięcie tego jakoś. Trochę mi również wadzą te jasnofioletowe elementy, również nie przyczepia się ich do niczego, tylko składa i czasami bawiąc się figurką zawadza się o nie i mimowolnie przemieszcza. Plus ich łączniki z resztą ciała są odrobinę wiotkie, lepiej ich nie wyginać zbyt agresywnie. Ramiona mają fajne klikacze w barkach, da się je wyciągnąć na boki, ale niestety brakuje obrotów w bicepsie. Wielka szkoda, bo to jeden z moim zdaniem kluczowych stawów dla fajnej pozowalności. Mocno mi go tutaj brakuje, no ale mówi się trudno, po prostu łapki są trochę ograniczone w tym zakresie. Nadgarstki również się nie ruszają, jedynie chowają do środka do transformacji. Nogami za to idzie swobodnie pomachać i jedno tylko się od razu odnotowuje, że mimo klikaczy w biodrach, jeśli potrząśniemy figurką, to trochę się te gicze będą majtać i grzechotać zarazem. Także stawy nie stawiają aż takiego oporu, ale jak już pomachamy nogami, to spokojnie utrzymują one każdą pozycję, mimo tego, że łydki są dość ciężkie. Jest obrót w udzie, kolano oraz wychył w kostkach. Palce stóp również można zgiąć, ale to raczej nie będzie przydatne. Oczywiście mamy jeszcze tę całą tonę szrotu z trybu bestii, możemy ją wykorzystać na wiele sposobów. Na pewno fajnie wyglądają ostrza w garściach, takie ni to maczety, ni to sierpy laserowe, spoko. Również świdry spisują się super jako uzbrojenie, tak, Mosa Storm może się stać prawdziwym drillowcem. Haha. Może również podtrzymać paszczę Mozazaura jako taki paszczomiot a la Beast Wars Megatron albo a la pacynkę. Z ogona natomiast możemy wyciągnąć dodatkowy trzymak i przyczepić na końcach ostrza, żeby zrobić taką podwójną kosę. Nie ma to specjalnie sensu, ale działa reguła fajności. Jest to cięższa brońka, ale mech spokojnie ją utrzymuje. Szkoda tylko, że nie może jej złapać oburącz. Ogon można także przyczepić z tyłu, żeby był ogonem właściwym, tak też to wyglądało w serialu, aczkolwiek raczej nie preferuję tego. No ale opcja jest. Najgorzej z tego wszystkiego wypadają chyba te trzyczęściowe płetwo ostrza. No, można to uznać za broń, ale chyba te pojedyncze wyglądają tak lepiej jako takowe. Ogólnie o ile wszystkie inne rzeczy znajdują miejsca na całej figurce, tak z tymi płetwami sprawa wygląda tak, że ilustracje na pudełku sugerują przyczepienie ich do ramion, ale moim zdaniem wygląda to niezgrabnie. No ale przynajmniej można obczepić akcesoriami całego mecha, nic tu nie musi zostać luzem. Taki tryb Rambo, im więcej wyposażenia, tym lepiej. Testy pozowalności wypadają ok, bez szału, no jak wspomniałem, brakuje mi trochę dynamiki w ręcach, ale poza tym obrotem w łokciu Moza ma w sumie najpotrzebniejsze stawy, żeby coś z siebie wykrzesać. No i sporo można eksperymentować z tym uzbrojeniem, powymyślać jakieś inne kombinacje, albo dodać brońki z Transformerów, bo porty Mosa Storma współpracują z nimi. Odkryłem także, że spokojnie można cofnąć trochę transformację, dodać łeb bestii i stworzyć takiego krokodylo-trolla, bo czemu nie. Dodatkowo wyposażenie figurki może się odnaleźć wśród niektórych Transformerów, zwłaszcza tych z okresu Siege, bo tam występowało najwięcej portów na uzbrojenie. No to jeszcze raz porównanie w trybach robotów. Tutaj widać, jak masywna jest ta figurka. Przewyższa co większe TF-y z mojej kolekcji, nie będące kombinerami. Także no, to jest coś. W sam raz dla miłośników wagi ciężkiej. Muszę przyznać, miałem z tym setem sporo zabawy i nie żałuję tego spontanicznego zakupu. Zabawka okazała się być świetnie wykonana, bawialna, ma trzy tryby, z czego tryb bestii jest no trochę umowny, ale na swój sposób również fajny. Szybka, intuicyjna transformacja, dobra prezencja, dużo akcesoriów i to wszystko w cenie 30 euro na Amazonie. Widziałem co prawda droższe oferty na eBayu i innych miejscach, no ale skoro dało się wyrwać za 30 eurów, to uważam, że za wszystko, co ten set oferuje, jest to naprawdę git cena, zwłaszcza w porównaniu z niektórymi Transformerami obecnie. Ja Z dziada zadowolony. Myślę, że będzie robił w mojej głowie za jakiegoś przyszywanego pod dowódcę Decepticonów, bo po prostu siada mi ta interpretacja. No i gdyby gdzieś się komuś trafił, gdzieś tam mignął, to serio polecam sobie wypróbować. Czasami warto sięgnąć po coś wcześniej nieznanego. I tym pozytywnym akcentem kończę na dzisiaj. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Miłego weekendu.